Jest 2 listopada, wspomnienie wszystkich wiernych zmarłych. Medytację przygotował ksiądz Krzysztof Pelc.
Największe cierpienie dusz to tęsknota za Bogiem. Z dzienniczka świętej siostry Faustyny. Ujrzałam anioła stróża, który mi kazał pójść za sobą. W jednej chwili znalazłam się w miejscu mglistym, napełnionym ogniem, a w nim całe mnóstwo dusz cierpiących. Te dusze modlą się bardzo gorąco, ale bez skutku dla siebie. My tylko możemy im przyjść z pomocą. Płomienie, które paliły je, nie dotykały się mnie. Mój anioł stróż nie odstępował mnie ani na chwilę. I zapytałam się tych dusz, jakie ich jest największe cierpienie? I odpowiedziały mi jednozgodnie, że największe dla nich cierpienie to jest tęsknota za Bogiem. Ze szkoły podstawowej zapamiętałem słowa piosenki o jesieni. Oto one. W listopadzie, w polu, w sadzie, cicho, szaro, mgliście, a po lesie wicher niesie szeleszczące liście. Milkną drzewa, ptak nie śpiewa, gdzieś z daleka pies zaszczeka. W listopadzie, w polu, w sadzie, cicho, szaro, mgliście. Rozpoczął się właśnie miesiąc listopad, miesiąc krótkich dni, szarugi jesiennej, zadumy o przemijaniu. To także czas moich urodzin.
Listopad w tradycji katolickiej jest także czasem poświęconym pamięci i modlitwie za zmarłych, o których w ciągu roku jakby nieco zapominamy. W Kościele katolickim w dniu 1 listopada przypada uroczystość Wszystkich Świętych. W liturgii czcimy wszystkich, którzy będąc zbawionymi w niebie, są już świętymi, uczestniczymy w ich radości i prosimy tych naszych niebieskich patronów, aby i nam dopomogli stać się świętymi. Tego dnia jednak wybieramy się również na groby naszych bliskich, by się pomodlić, zapalić znicze, pobyć z nimi obecnymi w tajemnicy świętych obcowania. 2 listopada przypada Dzień Zaduszny. Kościół w liturgii wspomina wszystkich wierzących w Chrystusa, którzy odeszli z tego świata, a teraz przebywają w czyśćcu. Kapłani tego dnia mogą odprawić trzy msze święte w intencji poleconej przez wiernych, za wszystkich wiernych zmarłych i według intencji papieża. Nikt z nas na ogół nie myśli o śmierci. Większość z ludzi raczej unika tego tematu. Myślę, że każdy z nas ma jednak pewne wyobrażenie o tym, co nas czeka po śmierci. Bywa, że to są pojęcia, które zaczerpnięte ze współczesnej kultury, literatury i filmu niekoniecznie mają wiele wspólnego z nauczaniem Pisma Świętego i Kościoła. W katechizmie Kościoła możemy przeczytać: ci, którzy umierają w łasce i przyjaźni z Bogiem, ale nie są jeszcze całkowicie oczyszczeni, chociaż są już pewni swego wiecznego zbawienia, przechodzą po śmierci oczyszczenie, by uzyskać świętość konieczną do wejścia do radości nieba. W sakramencie pokuty Bóg odpuszcza człowiekowi grzechy i karę wieczną, którą zaciąga, popełniając grzech śmiertelny. Człowiekowi pozostaje jednak do odpokutowania kara doczesna. Nie zawsze jednak całkowicie odbycie tej kary jest możliwe w czasie ziemskiego życia. Biblia nie używa wprost słowa czyściec. Możemy w nim w Piśmie Świętym odnaleźć kilka tekstów uzasadniających naukę o tej prawdzie. I tak w drugiej księdze Machabejskiej znajduje się fragment zatytułowany Ofiara za zmarłych.
Juda zebrał wojsko i powiódł do miasta Adulam. Mężny Juda upomniał wszystkich, aby strzegli samych siebie i byli wolni od grzechów, mając przed oczyma to, co się stało na skutek grzechu tych, którzy zginęli. Oto pod chitonem, pod ubraniem każdego z poległych towarzyszy broni, Izraelici znaleźli przedmioty poświęcone bóstwom z Jamni, chociaż prawo Żydom tego zakazuje. Dla wszystkich więc stało się jasne, że oni z tej właśnie przyczyny zginęli. Uczyniwszy zaś zbiórkę pomiędzy ludźmi, Juda posłał do Jerozolimy około 2000 srebrnych drachm, aby złożono ofiarę za grzech. Bardzo pięknie i szlachetnie uczynił. Myślał bowiem o zmartwychwstaniu. Postawa Judy została określona przez autora księgi jako piękna i szlachetna. Z tego fragmentu, który jest napisany około 165 lat przed narodzeniem Chrystusa, jasno wynika, że wierzono i przyjmowano, że potrzebna jest modlitwa uwalniająca zmarłych od kary za grzechy popełnione w czasie ziemskiego życia. I drugi ważny dla nauki o czyśćcu fragment, który znajduje się w Ewangelii według świętego Mateusza. Pan Jezus mówi: jeśli ktoś powie słowo przeciw Synowi Człowieczemu, będzie mu odpuszczone, lecz jeśli powie przeciw Duchowi Świętemu, nie będzie mu odpuszczone ani w tym wieku, ani w przyszłym. Oznacza to, że istnieje możliwość odpuszczenia niektórych win także w przyszłym życiu. Dotyczy to odpuszczenia jedynie grzechów powszednich. Jako chrześcijanie, jako uczniowie Jezusa Chrystusa wierzymy w świętych obcowanie, to znaczy duchową łączność pomiędzy duszami, które są w niebie i w czyśćcu, oraz nami, żyjącymi na ziemi. W sprawie pomocy duszom czyśćcowym wypowiadał się Kościół kilkakrotnie. Sobór Florencki ujął tę prawdę w słowach: do złagodzenia tego rodzaju kar dopomaga im wstawiennictwo wiernych żyjących, a mianowicie ofiary mszy świętej, modlitwy, jałmużny i inne akty pobożności.
które zgodnie z postanowieniami Kościoła jedni wierni zwykli ofiarować za innych wiernych. Tak więc ci, którzy wchodzą w etap czyśćca, pozostają członkami Kościoła, są naszymi braćmi i siostrami. Możemy, a nawet powinniśmy im pomóc w oczyszczeniu z winy. Stąd od zawsze Kościół pamiętał o zmarłych. Modli się w ich intencji. Najcenniejszym darem pozostaje Eucharystia ofiarowana za nich oraz dzieła pokutne, czyli post, modlitwa i jałmużna, jak również odpusty. W ten konkretny sposób przeżywamy wspólnotę miłości, której źródłem jest sam żywy Bóg. Módlmy się. Jezu najmiłosierniejszy, który sam powiedział, że miłosierdzia chcesz. Otóż wprowadzam do mieszkania Twego najlitościwszego serca dusze czyśćcowe, dusze, które są Ci bardzo miłe, a które jednak wypłacać się muszą Twej sprawiedliwości. Niech strumienie krwi i wody, które wyszły z serca Twego, ugaszą płomienie ognia czyśćcowego, aby się i tam sławiła moc miłosierdzia Twego. Ojcze Przedwieczny, spójrz okiem miłosierdzia na dusze w czyśćcu cierpiące, a które są zamknięte w najlitościwszym sercu Jezusa. Błagam Cię przez bolesną mękę Jezusa, Syna Twego, i przez całą gorycz, jaką była zalana Jego przenajświętsza dusza, okaż miłosierdzie swoje duszom, które są pod sprawiedliwym wejrzeniem Twoim. Nie patrz na nie inaczej, jak tylko przez rany Jezusa, Syna Twego najmilszego, bo my wierzymy, że dobroci Twojej i litości liczby nie masz. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.